No cześć kochani, witajcie w misiu. Nie mam kawki, a mam herbatkę. Łyczek herbatki i lecimy. Bo jakoś dzisiaj mam ochotę na herbatkę. Z imbirkiem. Kochani, nie żebym robiła z mojego kanału, bo nie zamierzam tego robić, kanał o narcyzach czy coś takiego. W ogóle nie zamierzam czegoś takiego robić. Natomiast pewnie mało filmików na ten temat u mnie jest. Gdzieś tam jakiś chyba jeden czy dwa były. Czasami jak mówimy ogólnie o jakichś tam lovelasach, to tam czasami gdzieś tam jakieś napomknięcie, że ktoś mógłby też być narcyzem, czasami gdzieś tam jest. Natomiast pomyślałam, że przynajmniej ze dwa czy trzy filmiki, może, no zobaczymy, jak będziecie to w ogóle przyjmować, czy będziecie chcieli więcej, że nagram, żeby u mnie na kanale coś takiego było, żebyście wiedzieli, jakie ja mam do tego podejście i żebyśmy trochę to pogadali. No to tam już nieważne, czy wy wiecie dokładnie, czym jest ten nasz wyświechtany, jak to niektórzy twierdzą, narcyz, czy nie wiecie. No to jak wiecie, to wiecie, no jejku, to nie musicie słuchać. A jeżeli nie wiecie, to się dowiecie. Kochani, tam jak umieściłam na zakładce społeczność, żebyście głosowali, nie chodziło mi o to, że niektóre z tych tematów będą, niektórych nie. Nie, nie, nie. Ja umieściłam głosowanie na społeczności po to, żeby się dowiedzieć, jakie wy macie doświadczenia. Czy jeszcze ktoś jest z narcyzem, czy ktoś był i tęskni, czy ktoś w ogóle wie, tam 20% bodajże ludzi powiedziało, że w ogóle czym jest narcyz. No pewnie połowa z tych ludzisków to się nabija, no bo przecież albo po prostu chcecie, żebym zrobiła, pewnie tak, pewnie o to chodzi, żebym zrobiła po prostu taki odcinek pod tytułem, wiecie, definicja narcyza. Być może to o to bardziej chodziło, a nie, że w ogóle nie wiecie, czym jest narcyz. Natomiast, kochani, gdzieś tam jakieś przebąkiwania były tam w komentarzach, że po co ja to robię, że właśnie, że temat wyświechtany, ktoś tam gdzieś chyba napisał, już nie pamiętam dokładnie. <laughs> Jezu, no powiem, no śmiać mi się chce z tego, co ktoś napisał, ale było, że po co ja chcę stygmatyzować biednego narcyza. No przecież narcyz jest biedny. Przecież my musimy współczuć narcyzowi, bo być może on miał traumę w dzieciństwie. I jak my możemy łatki w ogóle tu przyklejać biednemu narcyzowi? Przecież czy my nie powinniśmy narcyzowi współczuć? Może my, empaci, powinniśmy narcyzowi pomóc. Znaleźć mu dobrego, ba, być dla niego oparciem i dobrym psychologiem, bo on jest taki niepewny. Jego życie takie jest trudne. Ludzie nie robią tego, co on oczekuje. No to współczujmy. Na odległość, miśki, na kurde odległość, błagam. Dobra.
Koniec żartów. Ale musiałam, musiałam, słuchajcie, bo musiałam. Będę stygmatyzować narcyza. Zamierzam stygmatyzować bezczelnie narcyza i mówić, że nie mam współczucia dla narcyza. Ba! Będę wam odradzać związek z narcyzem. No to jak będziemy robić filmiki, to się dowiecie, dlaczego nie. Na razie nie mówimy o tym, czy tak, czy nie, tylko mówimy o tym, co to jest ten nasz narcyz. Kochani, nawet nie, żeby wam podawać dokładną definicję, <laughs> dlatego że te definicje się okazuje są różne i są jaja, dlatego że ten taki, jak to powiedzieć, bo jak powiem DSM-5, to nie wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi. Kochani, jest taka książeczka, ale w PDF-ie można ściągnąć z interneta, gdzie są opisane wszystkie zaburzenia, różne zaburzenia, zarówno psychiczne, zarówno emocjonalne, zarówno zaburzenia osobowości, ale wszystko, co człowiek może mieć nie tak, to jest tam napisane. I okazuje się, że ten DSM tak trochę niefortunnie ma tą definicję tego narcyza tam wsadzoną, dlatego że, znaczy ułożoną w ogóle, są jaja, bo oni chcieli usunąć narcyza z zaburzeń osobowości. Takie buty. Ale oni różne rzeczy chcieli usunąć lub zmienić. Nie będę wchodzić na ten temat, bo w ogóle nie chcę o tym mówić, ale ostatnio był pomysł i nawet to chyba zrobiono, tylko to się spotkało z krytyką naukowców. Postanowiono, że się usunie zaburzenie osobowości narcystyczne. No oczywiście ja uważam, że to jest błąd ogromny, ponieważ ja jestem jak najbardziej za tym, żebyśmy mówili ludziom o tym, czym jest ten nasz narcyz i nawet jakbyśmy mieli biednego jakiegoś narcyza urazić, to powinniśmy to mieć w odwłoczku. Tak samo jak i narcyz ma w odwłoczku to, jak traktuje ludzi dookoła. Nie mam żadnego współczucia dla narcyza. Oczywiście, że można współczuć dziecku, które 30 lat temu było krzywdzone. Można współczuć tamtemu dziecku, ale teraz już tego dziecka nie ma. Na moim kanale współczucia dla narcyza nie będzie. I nie interesuje mnie w ogóle, że ktoś tutaj będzie mi mówił, że ja stygmatyzuję. Owszem, tak, będę stygmatyzować, dlatego że kobiety głównie, ale mężczyźni również, bo kobiety też mogą być narcystyczne. O, jak wybrnęłam. Więc zarówno kobiety, jak i mężczyźni muszą się dowiedzieć, czego powinni unikać w związkach. Jeżeli my ludzie chcemy być szczęśliwi w tych związkach, no to musimy się nauczyć, czego unikać. Dlatego Co z tego, że będę stygmatyzować narcyza? Niech się narcyz zastanowi nad sobą. Może w innym życiu, no bo w tym to już raczej mu to nie wyjdzie. Dobra, kochani, to zaburzenie osobowości, które można zdiagnozować u psychologa czy u psychiatry, dotyka około 1% ludzi. W większości są to mężczyźni. Wiemy, że jest zaburzenie narcystyczne, to takie wielkościowe, gdzie mamy takiego ekstrawertycznego, pewnego siebie narcyza, który otwarcie ludzi rani, poniża, uważa, że każdy człowiek jest głupi i wykorzystuje każdego człowieka do swoich własnych celów, mając przy tym praktycznie zero empatii i zrozumienia dla innych ludzi. Wiemy, że to jest narcyz, ale to jest, okazuje się, jeszcze nie wszystko. To jest taki typowy narcyz. Ale jest jeszcze narcyz wrażliwy i to jest gagatek. To jest jeszcze gorszy gagatek, bo dziewczyny i chłopaki. Chłopaki trochę mniej, dlatego że chłopaki mniej będą widzieć kobiet z tym narcystycznym takim zaburzeniem, z tym wielkościowym. Ci tacy ludzie, którzy tak, wiecie, brylują w towarzystwie, a jednocześnie poniżają wszystkich. Mniej jest kobiet z tym zaburzeniem, z tym takim wielkościowym zaburzeniem narcystycznym, więcej mężczyzn, ale kobiety też oczywiście się zdarzają. Ja, broń Boże, nie mówię, że nie, tylko jest ich mniej, no o to mi chodzi. Ale kochani, ostatnimi czasy, ostatnimi laty zaczęto mówić o tym zaburzeniu narcystycznym, które jest takim, nazywa się to wrażliwy narcyzm. To nie jest ukryty narcyzm. Niektórzy to nazywają ukryty narcyzm. To jest akurat błędne nazewnictwo. Nie wiem, czy w Polsce się to przyjęło, ponieważ ja w Polsce nie mam styczności z naukowcami. Ja jak coś czytam, to raczej po angielsku czytam jakieś tam opracowania naukowe. A to, kochani, to ma mniejsze znaczenie, czy my użyjemy słowa ukryty narcyzm błędnie, czy niebłędnie. No ja wam mówię, że to jest wrażliwy narcyzm. Taka jest nazwa, takie jest nazewnictwo. W przeciwieństwie do wielkościowy, ekstrawertyczny narcyz, a ten drugi rodzaj narcyza to jest właśnie ten wrażliwy narcyzm. I ci wrażliwi, to mówię, to się błędnie nazywa ukryty, dlatego że oni otwarcie nie zachowują się tak, jak tamci pierwsi. Nie są tacy do ludzi, oni są bardziej tacy introwertyczni. Oni nie są tacy otwarcie pewni siebie, tylko są bardziej wycofani. Oni nie mają sukcesów takich jak ten wielkościowy narcyz, tylko bardzo często w życiu im nie wychodzi. Czasem im wychodzi, czasem nie, ale oni bardzo często rezygnują, bo nie wierzą w siebie.
Jakby tak się przyjrzeć temu, to rzeczywiście można by mówić, ale jaki to jest narcyz, jak on jest taki niepewny siebie, jak on jest taki biedny, wrażliwy na krytykę. I bardzo często dziewczyny, jak do mnie dzwonią i mają takiego narcyza w swoim życiu, to tłumaczą tą osobę, no bo one są empatki, one są wrażliwe, one chcą pomóc i tłumaczą tego narcyza, że on jest taki biedny, on miał takie ciężkie dzieciństwo, jego matka źle traktowała, w ogóle że rodzina go tam jakoś za bardzo nie wiem, nie chce, nie akceptuje, czy tam jakoś go do czegoś tam zmuszali, czegoś mu nie dawali, no różne są historie. Ale rzeczywiście można się dopatrzyć tego, jaki to strasznie biedny był ten wrażliwy narcyz. Tak samo jak powiedziałam wcześniej, seryjny morderca też był biedny kiedyś. No i co? No to litujmy się, no wypuśćmy ich wszystkich z więzienia, no przecież oni są... Nie porównuję oczywiście narcyza wrażliwego do seryjnego. Miśki, ja muszę czasami dodać, że nie porównuję, dlatego że niektórzy ludzie naprawdę będą pisać w komentarzach, jak możesz? Ale dobra. Kochani, ja myślę, że jak słyszycie słowo narcyz, to większość z was wie doskonale, nawet z takich ludzi, którzy nie interesowali się tematem aż tak bardzo, ale doskonale wiecie, że narcyz jest zapatrzony w siebie. No bo skąd to słowo narcyz pochodzi? No z mitów. Wiemy, że był narcyz, który gdzieś tam w swoim odbiciu się przeglądał i był zakochany w sobie. No wiemy. I większość z nas, kochani, jak słyszymy to słowo narcyz, to my rzeczywiście myślimy o tym narcyzmie wielkościowym, czyli ten ekstrawertyczny, pewny siebie, często odnoszący sukcesy, poniżający ludzi, odnoszący się z pogardą, wykorzystujący, taki, który uważa, że każdy inny jest gorszy i tylko on jeden zasługuje na wszystko, co najlepsze. Większość z nas to ma przed oczami. I my wiemy, to jest takie oczywiste. Ale to drugie, ten drugi gagatek, to wam powiem, że no, nie jedna kobieta czy mężczyzna, bo mężczyźni też mają styczność z takimi kobietami, nie jedna osoba, no troszkę się może zdziwić, jak pozna takiego wrażliwego człowieka, nieszczęśliwego, zranionego, który opowiada o swoim bólu, zwierza się, mówi, co go spotkało. Nawet nie prosi o współczucie, jest po prostu szczery. I od razu, co nas uderza na pierwszy rzut oka, jak poznajemy tego człowieka, to jest głębia, z jaką dzieli się z nami swoim życiem, przeszłością, doświadczeniami, bólem, który nosi w sobie.
I automatycznie większość z nas, osób empatycznych, dobrych, osób, które chcą pomagać drugiemu człowiekowi, lecimy i będziemy ratować. Pomożemy. Załatwimy mu rozmowę o pracę, bo został wywalony z jakiejś tam pracy, której nie utrzymał. Damy mu trochę miłości, damy mu trochę uwagi, bo przecież my nie możemy odrzucać tego człowieka, jak on tak ewidentnie potrzebuje naszej uwagi, naszej pomocy. I co? I zaczynamy wchodzić w tą relację. A potem się dziwimy, bo z tego potem jest jedno wielkie, no burdello, no tak to trzeba nazwać. Kochani, dlatego że ten narcyz wrażliwy, on naprawdę dla niewprawnego oka, no bo tam powiedzmy osoba, która ma wykształcenie takie czy inne, no to od razu, a to cześć narcyzik, co tam? Co u ciebie słychać, prawda? Nie no, żartuję, no tak się raczej do ludzi nie mówi na <laughs> pierwszym spotkaniu. Ale dla niewprawnego oka i jeszcze jak jest osoba rzeczywiście dobra, rzeczywiście wrażliwa, rzeczywiście empatyczna, to nie jest takie ewidentne. Ewidentne jest tylko, że ten człowiek jest być może trochę niedowartościowany, trochę nie wierzy w siebie, trochę same problemy miał w życiu, ludzie go odrzucali, rodzinę miał taką, a nie inną, pracy nie mógł utrzymać, bo zawsze ktoś mu wchodził w drogę. Ktoś zawsze zrobił tak, żeby on musiał odejść. Ktoś zawsze mu zabrał to, co jemu się należało. Taki narcyz tak rozsądnie będzie z wami gadał. I powie, a właściwie to może nie należy za bardzo się skupiać na pieniądzach. Właściwie to może nie należy za bardzo myśleć o tym, żeby zdobywać jakieś wykształcenie, bo po co? To przecież to są takie rzeczy, to przemija wszystko. Nie, właściwie to ten narcyz wrażliwy, to właściwie to on nawet nie jest aż tak bardzo tym zainteresowany. Nie jest zainteresowany, czy mu nie wychodzi w życiu. A może zazdrości ludziom, którzy mają sukces w życiu. I może ten narcyz będzie umniejszał to, co osiągnęli inni ludzie. I dlatego będzie mówił, że nie, pieniądze, nie, mnie to tak nie interesuje. Nie, nie jestem taki przywiązany, czy taka przywiązana do tego, czy do tamtego. Dlaczego? Dlatego, że ta osoba wie, że tego nie jest w stanie osiągnąć. I dlatego w pewnym momencie, na początek się złapiecie na to, że tak rozsądnie mówi i tak głęboko i takie to jest naprawdę No tak ruszy was to. No gdzie narcyz? Nie, nie, to jest tylko jakiś wrażliwy, zraniony człowiek. A potem się zacznie, bo potem się nagle okaże, że właściwie to wszyscy ludzie są głupi, wszyscy bogaci ludzie są chciwi i oszuści, wszyscy ludzie, którzy mają studia pokończone, to są jacyś idioci, bo kto by w ogóle chciał studiować, strata czasu, system ich gdzieś tam złapał i umniejszanie osiągnięć innych ludzi, dlatego że ta osoba nic sama w życiu nie osiągnęła. Oczywiście nie jest to dla 100% tych narcyzów wrażliwych prawda, że 100% z nich nic nie osiągnęło. Ciężko jest na pierwszy rzut oka, jeżeli się nie miało doświadczenia wcześniej z tym, ma się rozumieć, i na przykład jest się młodą osobą i no, poznaje się takiego człowieka, ciężko jest tak od razu zobaczyć, że ta osoba jest skupiona tylko na sobie, ale takie lampki, które się powinny zaświecić, to by były takie, że na przykład rzeczywiście bardzo dużo, bardzo wcześnie, bardzo dużo o sobie mówi i na ogół jaki to straszny jakiś ból w sobie noszą, jak to zostali zdradzeni, oszukani, wyrzuceni z domu, z pracy, skądś tam, jak to ludzie ich zdradzali w związkach, jak to ludzie im nigdy nie potrafili dać miłości, tego typu rzeczy. I to są takie lampki, które się powinny palić, ma się rozumieć. I teraz tak, dlaczego ten narcyz jest nazywany narcyzmem ukrytym? Błędnie, ale tak jest i ja zdaję sobie sprawę z tego, że niektórzy z Was mogą znać tą nazwę. Prawdziwa nazwa jest wrażliwy narcyzm, czyli zaburzenie narcystyczne osobowości, ale ten typ wrażliwy. To słowo wrażliwy to jest prawdziwa nazwa. Mówi się ukryty dlatego, że te osoby z tym typem mają ukryte cechy takie jak poczucie wyższości, poczucie, że są lepsi, poczucie, że są mądrzejsi i że w ogóle zasługują na wszystko. Oni to mają ukryte. Oni tego nie pokazują tak otwarcie od razu, jak na przykład ci inni narcyzi, którzy są tacy ekstrawertyczni. Bo tamci od razu pokażą, to po tamtych to od razu widać, że nie, no mi się należy, no w ogóle o co chodzi. Co tutaj chcesz, człowieku? To dla mnie ma być, ja jestem lepszy od ciebie. Oni to pokazują otwarcie i to od razu widać. I to odrzuca rzeczywiście niektórych ludzi. A ci, oni mają te same cechy, ale ukryte. No, teoretycznie nie można nigdy w 100% dowieść. Można zrobić różne testy, ale oni też będą manipulować, dlatego że oni będą chcieli ukryć, że mają takie cechy. Ale jakby dłużej pobyć, na przykład, no niektórzy są latami z takimi ludźmi, to by tam zaczęło przeciekać, że mają takie ukryte gdzieś tam cechy, tylko to nie jest takie ewidentne i to nie jest takie od razu właśnie widoczne i zauważalne i tak dalej, i tak dalej. Dlatego się mówi potocznie na to, że to jest ukryty narcyzm. Nic nie jest ukryte. Jest ewidentny narcyzm typu wrażliwego. To nie jest nic ukryte, to jest widoczne.
Ale ukryte są te cechy takiego bycia lepszym i te wielkościowe cechy to jest ukryte. I dlatego się tak mówi. Ale równie dobrze można powiedzieć, że wielkościowy narcyzm to jest narcyzm ukryty. Tak samo to można powiedzieć, dlatego że oni mają z kolei ukryte cechy takiego niskiego poczucia własnej wartości. W życiu byście nie powiedzieli, że taki narcyz ma zaniżone poczucie własnej wartości. No nie powiedzielibyście. Także, kochani, no i na jednego, i na drugiego możemy powiedzieć, że ma coś ukryte, tylko inne rzeczy mają ukryte. Także jakbyśmy mieli, no już tak się uprzeć, że będziemy to dobrze nazywać, to byśmy powiedzieli wielkościowy i wrażliwy. Ale to tylko tak, żeby wyjaśnić, nie po to, żeby się was czepiać. Jak będziecie pisać ukryty, ja będę się domyślać, że macie na myśli wrażliwy. To nie jest dla mnie jakiś problem straszny. Kochani, tak jak powiedziałam, 1% ludzi jest diagnozowany klinicznie, że mają zaburzenie osobowości narcystyczne, ale około 10% ludzi, a teraz już nawet coraz więcej, więc nie zdziwię się, jak za parę lat to już będzie z 15% albo lepiej, ludzi ma jakieś zaburzenia lub jakieś cechy osobowości, które są bardzo bliskie temu klinicznemu zaburzeniu osobowości i na tych ludzi trafiamy. My nie zawsze trafiamy na klinicznie zdiagnozowane osoby. Ale musicie też pamiętać, że prawdziwy narcyz to nie pójdzie po diagnozę. Jakby go wysłali, bo coś zrobi, no to może. Ale na ogół to oni nie pójdą się diagnozować. Dlatego, że właściwie dlaczego? Oni nie mają jakiegoś problemu, to ludzie mają z nimi problem, oni nie mają problemu. Dlatego mówię, może być więcej tych narcyzów niż się podaje statystycznie, ale gdybyśmy mieli podawać te ilości statystyczne, to 1% klinicznie zdiagnozowanych, około 10%, a mówię, rosnące to jest, więc niedługo będzie tego więcej, ludzi ma jakieś tam cechy narcystyczne i zachowuje się tak jak narcyz, nawet gdyby klinicznie nie było tej diagnozy takiej stuprocentowej. Kochani, już Wam powiem, o co mi chodzi. Wiecie, jak czasami patrzycie na osobę, która przeszła przez jakiś tam, powiedzmy, nie wiem, trudny czas, nie wiem, po zerwaniu, na przykład dziewczyna tydzień po zerwaniu. Wiecie, jak ktoś na przykład płacze, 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 nie może przestać płakać i mówimy, o, depresję ma. Ale na przykład jakby osoba poszła do psychiatry albo do psychologa klinicznego, to na przykład by się okazało, że no nie, no tutaj jeszcze nie ma wszystkich kryteriów, które muszą być spełnione, żeby była depresja. No dobra, no to nie jest to kliniczna depresja, to co, nie pomożemy osobie? Nie pomożemy, osoba jest smutna, płacze, nie może sobie poradzić, ale nie jest to kliniczna depresja.
No nie jest, no i co z tego? Ale osoba się tak zachowuje, jakby miała depresję. Tylko my tego nie nazwiemy kliniczną depresją. I taka sama różnica byłaby pomiędzy narcyzem takim, który jest klinicznie zdiagnozowany, a osobą, która jest osobą narcystyczną, umownie tak nazywamy, ponieważ zachowuje się tak jak kliniczny narcyz. Co, my nie będziemy ostrzegać? My w sensie, nie wiem, psychologowie, coache, nie wiem, kto tam jeszcze doradza na temat związków. My nie będziemy ostrzegać ludzi przed takimi osobami narcystycznymi tylko dlatego, że oni nie mają diagnozy klinicznej, a robią wszystko to samo i mało tego, <laughs> nie zmienią się? Nie, nie zmienią się, bo oni mają takie, a nie inne cechy osobowości. Oni mogą nie mieć zaburzenia osobowości takiego, które im uniemożliwia funkcjonowanie w społeczeństwie. Oni jakoś tam funkcjonują, ale oni się zachowują się jak osoby narcystyczne. Oni mają takie cechy osobowości. I tak jak mówię, no bardzo wiele osób się czepia, że się mówi tyle o narcyzach, no tu narcyz, tam narcyz, tyle wszędzie narcyzów, a przecież oni, to nie jest kliniczny narcyz. To prawdopodobnie najczęściej czepiają się sami narcyzi, osoby z tymi cechami osobowości, albo osoby, które pozostają w związku z narcyzem i chcą w nim pozostać, więc nie potrzebują słuchać wszędzie od ludzi, jaki to narcyz jest zły i jak to należy go zostawić. Bardzo wiele ludzi woli żyć w jakiejś tam iluzji. No, wiecie, o co chodzi. Także nie będziemy się tym przejmować, będziemy sobie oczywiście o narcyzach gadać. Jeżeli będziecie chcieli, to będziemy robić jeszcze jakieś filmiki na ten temat. Na przykład, no, jak to wygląda po zerwaniu z narcyzem, albo jak wygląda życie z narcyzem i czy to w ogóle warto, czy coś tutaj można zrobić, albo jak się bronić przed narcyzem, przed jego sztuczkami. Takie rzeczy możemy jak najbardziej robić, tylko musicie mi powiedzieć w komentarzach, co byłoby dla Was najbardziej istotne. Większość z Was zadeklarowała w głosowanku, że byliście z narcyzem i nie polecacie. Także większość z Was już pewnie do narcyza wrócić nigdy nie wróci. No chyba że gdzieś tam napotka jakiegoś narcyza wrażliwego i nie, na pierwszy rzut oka tego nie rozpozna. Ale będziemy o tym gadać, to będziecie rozpoznawać. Misiaczki, tyle. Kochani, piszcie, co tam myślicie. Piszcie, jakie macie doświadczenia. To ja też, jak będę czytać wasze komentarze, to wymyślę, jaki tam jeszcze inny temacik by ugryźć. Tak, żebyśmy sobie troszkę pogadali też o tej tematyce. No, głównie chodzi mi o to, żeby i kobiety, i mężczyzn przestrzec przed wdawaniem się w relacje z takimi osobami. I kochani, jeżeli mi jakiś narcyz w komentarzach napisze, że ja stygmatyzuję i że jak ja mogę takie straszne rzeczy o biednym narcyzie pisać, to ja bym powiedziała, dobra narcyz, idź na psychoterapię i pogadamy za parę lat, jak będziesz normalny.
Czyli nigdy. Miśki, tyle. Piszcie, co tam myślicie w tych komentarzach, jakie byście chcieli jeszcze dodatkowe temaciki, znaczy w tym temacie, jakie byście chcieli jeszcze tam filmiki, żebym zrobiła, to zrobię, a na razie buziaczki, pozdrowionka. No i pa pa!